Siemanko, nazywam się Nortix i witam was w kolejnej części poradnika do gry Valorant. Tym razem skupimy się na mapie Haven, postać Sova. To co, zaczynajmy! Więc tak, stajemy sobie w tym miejscu, celujemy lekko nad tą żarówkę, dwa naładowania, puszczamy i ona pięknie ląduje w tym miejscu, dając nam wizję, jak widzicie, tu o, na całe plecy.
Revealing area.
Kolejna strzała, którą wam pokażę, to strzała na bombsite A z tego oto rogu. Jakbyśmy chcieli wspomóc naszego kolegę, jakby nam wbijali na site A, albo po prostu odbić ten site. Więc tak, celujemy na tą linię z żarówkami, na ten kabel z tego rogu. Niespełna jedno naładowanie.
Revealing area.
Lekko muskamy tylko i strzała ląduje w tym miejscu, dając nam wizję na side'a i troszkę na longa. Kolejna strzała, którą wam pokażę, to strzała na bombsite A, jakby nam przejęli i byśmy rotowali przez naszego respa. Stajemy sobie tutaj w tym rogu i tak, idziemy od tego słupka do góry, aż napotkamy niewidzialną linię przecinającą się z tym elementem. Tak o.
Revealing area.
I ona ląduje przepięknie w tym miejscu, dając wizję nam na całego side'a.
Revealing area.
Kolejna strzała, którą wam pokażę, to strzała na garden A, na to miejsce.
Caution here.
Ustawiamy się na tą skrzynkę, patrzymy mniej więcej tu o. I teraz celujemy w to miejsce. I dochodzimy do drugiego naładowania, strzelamy.
Revealing area.
I strzała pięknie ląduje tutaj o. Pokażę wam teraz ostatnią strzałę na bombsite A na plecy tego side'u. I tak, patrzymy tutaj na to złączenie tych desek. Jak mamy te jasne kółeczko na tym graffiti, jedno odbicie do pełni naładowane i ona ląduje w tym miejscu, dając nam wizję pod Heaven i na tył bombsite.
Revealing area.
<clears throat> Dobra, pokażę wam jeszcze jedną strzałę. Jakbyśmy chcieli szybko piknąć z Heavenu, jest bardzo przydatna. Ustawiamy się tutaj, strzelamy w to miejsce i ona ląduje zaraz pod dachówką i mamy szybką wizję na side'a, więc możemy szybko piknąć.
Revealing area.
Teraz płynnie przejdziemy na mida, na bombsite B i tak, ustawiamy się tutaj w rogu. Jak mamy kraniec tego dachu tutaj, to nakierowujemy na niego paskiem skilla drona w ten sposób, środkiem tego paska. I ładujemy
Revealing area.
w ten sposób, strzelamy i ona ląduje pięknie tutaj pod oknem. Gramy sobą na B i byśmy chcieli sprawdzić, gdzie oni będą szli na początku rundy, to ustawiamy się w tym rogu, w tym miejscu.
Dwa odbicia, celujemy troszkę nad to okno w ten sposób. Pełne naładowanie, ona się odbije raz, drugi raz.
Revealing area.
I wtedy mamy pewność, że ona wyląduje w tym miejscu. A jakby nam przejęli bombsite B i byśmy chcieli szybką wizję, to ustawiamy się tutaj na tej paletce. Celujemy w ten róg, dwa odbicia, pełne naładowanie i ona ląduje w tym miejscu, dając nam wizję na tą stronę side'a.
Revealing area.
Dobra, pokażę wam jeszcze szybką strzałę z garażu na okno, a później przechodzimy na bombsite C. I to jest kilka strzał. Stajemy sobie w tym rogu, jedno odbicie i w zależności w którym miejscu puścimy tą strzałę, wyląduje w różnych miejscach. Jak wpuścimy w połowie, pamiętajcie, żeby zawsze celować w połowę tej framugi, w samym środku.
Revealing area.
Jak uderzymy w połowie, ona wyląduje pod oknem. Jak wycelujemy w 3/5,
Revealing area.
ona wyląduje tam o. Dobra, bombsite C. Dobra, pokażę wam teraz dwie strzały na longa. Pierwsza strzała jest z tego miejsca. I jak mamy pasek ładowania naszych strzał, to lewą stroną dotykamy tego drzewka. Idziemy do góry, żeby napis charge ułożył się na tym dachu. W ten oto sposób. Drugie naładowanie
Revealing area.
i ona ląduje na tym drzewie. Druga strzała, którą wam pokażę na longa, też ląduje na tamtym drzewie. Ustawiamy się w tym rogu. Jak mamy te białe kwadraciki tutaj, to najeżdżamy na czwarty kwadracik pierwszym ładunkiem naszych odbić w ten oto sposób. Bez żadnych odbić dochodzimy do trzeciego naładowania i ona ląduje w tym miejscu.
Revealing area.
Jakby nam wbili na side'a C i byśmy chcieli go przejąć, odbić, to ustawiamy się w tym rogu, tak żeby drugie okno było w połowie niewidzialne, zasłonięte to znaczy. I teraz nakierowujemy na tą krawędź troszkę w dół. Jedno odbicie w pełni naładowane i strzała ląduje w tym miejscu oto.
Revealing area.
Pokażę wam jeszcze jedną strzałę na side'a A, na longa na A. Ustawiamy się w tym rogu. Jak mamy tą ramkę, tą framugę tego okna, to nakierowujemy na nią naszą ikonką strzały elektrycznej w ten oto sposób.
Revealing area.
Pełne naładowanie. Lecimy, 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 lecimy.
I ona ląduje w tym oto miejscu. Przechodzimy do ataku. Ten poradnik już i tak ma 8 minut, więc nie będę pokazywał wam 1000 strzał, tylko pokażę wam te, które są najczęściej przeze mnie wykorzystywane. Więc tak, pierwsza strzała to jest strzała na bombsite A. Ustawiamy się w tym miejscu, tylko miejcie jakiegoś kolegę, który będzie was tu osłaniał. Celujecie w to miejsce, ładujecie do połowy
Revealing area.
i ta strzała ląduje tutaj, odsłaniając cały site A. Dobra, jak już przyjmiemy side'a A, to pokażę wam dwie strzały. Pierwsza to będzie na wyjście z side'a B, czyli ustawiamy się tutaj, o, nakierowujemy w to miejsce i do połowy naładowujemy.
Revealing area.
I ona ląduje tu, o, a druga znowu w to samo miejsce stajemy, jedno odbicie, nakierowujemy to do połowy naładowane.
Revealing area.
Ona się odbije od tamtej ściany i ląduje tutaj. I pokazuje w tym momencie to i to. Przenosimy się teraz na mida i szybkie dwie strzały na bombsite B. Pierwsza to ustawiamy się w tym miejscu. Celujemy najbardziej na prawo jak tylko możemy. Na tej wysokości mniej więcej jedno odbicie, pełne naładowanie.
Revealing area.
I ona ląduje tutaj po prawej stronie, więc pokazuje nam, jeśli ktoś by stał tutaj, tu i tutaj na boksie. Dobra, druga strzała, którą wam pokażę, działa praktycznie tak samo, tylko uderza w drugą stronę side'a. Więc tak, ustawiamy się na wysokości tego krzesła przy ścianie, celujemy najbardziej w lewo, jak tylko możemy, na podobnej wysokości, jedno odbicie
Revealing area.
i ona ląduje tu na framuce. Ok, więc przyszła pora na ostatnią strzałę w tym poradniku. Jest to strzała na bombsite C. Ustawiamy się tutaj w tym miejscu. Jak mamy to drzewko, to celujemy w to drzewko do połowy.
Revealing area.
Ona ląduje tutaj na plecach, pokazuje nam praktycznie wszystko. Ok, moi mili, na tej mapie jest 1000 innych strzał, ale pokazałem wam te najpopularniejsze, te, które są najczęściej już wykorzystywane przeze mnie. A co do ataku, czemu w ataku pokazałem tylko te strzały, a nie jedne, ani nie pokazałem strzału z jednego side'a na drugi? Ponieważ na tej mapie liczy się prędkość. Im szybciej wbijemy na side'a, tym lepiej dla nas, przejmiemy go i będziemy mogli się spozycjonować i nie ma sensu puszczania strzału z jednego side'a na drugi, więc może w przyszłości dokręcę jakiś poradnik, w którym pokażę jeszcze inne strzały. Pewnie jak zmienią hitboxy, to dokręcę taki poradnik, a tymczasem będę się z wami żegnał. Mam nadzieję, że się podobały, nauczyliście się czegoś nowego. To co? Do zobaczenia, trzymajcie się, hej! A, jeszcze zostawcie jakiegoś suba lub łapkę w górę, jeśli się podobało. Hej, hej!